Będziemy się starali zobaczyć, jak to, co się wydarza na krzyżu, mówi coś niesamowicie istotnego o naszej relacji z Bogiem. Że my też możemy mieć takie doświadczenie, które mają apostołowie, które mają uczniowie, że nagle tracimy Boga, który był blisko, tracimy go gdzieś z horyzontu, przestaje być dla nas dostępny. Zawsze był, a teraz nagle nie jest. Zawsze był na nas uważny, a teraz już nie jest. Możemy czuć, że jakiś sposób przeżywania relacji z Bogiem się nam rozpada. Możemy czuć, że jakaś idea Boga w nas się rozpada, jakiś jego obraz. Obraz mniej lub bardziej prawdziwy, fałszywy, ale jednak tylko obraz. On nigdy nie zastąpi nam prawdy o tym, kim Bóg jest, jaki jest.